Dzień dobry, dzień dobry, witam. Radio Bielsko się kłania. My tutaj przybywamy z życzeniami.
Coś podobnego, no to już jest niespodzianka.
Dzień dobry, dzień dobry, Łukasz Luszczak. Tak jest.
Dzień dobry.
Dobry. Tutaj dla babci mamy, że pani Otylia, tak?
Tak.
Świetnie. Ja tutaj przybywam, bo mam taką akcję Radia Bielsko z życzeniami. W takim razie tu dla babci składam, proszę bardzo, taki
No miło nam, miło nam bardzo.
Bardzo,
słodki boks. Były już najlepsze życzenia zdrowia, szczęścia, pomyślności i dużo słodkości jeszcze oni dołączają na dzisiaj. Co by babcia Otylia chciała przekazać Laurze, Paulinie i Maćkowi?
bardzo dziękujemy za taką miłą niespodziankę. Cieszymy się niezmiernie z tego.
Pięknie, ale jest także dziadek tutaj, tak? Proszę bardzo, witamy bardzo serdecznie.
Tak, tak, witam.
Jest dziadek Adam. Dzisiaj święto dziadka, fajnie być dziadkiem, tak? To mam nadzieję, że między prababcią tutaj Otylią i naszym dziadkiem ten tort zostanie dobrze podzielony.
Tak, fajnie, fajnie.
Dzisiaj czas miłych spotkań również. To Dzień Babci, Dzień Dziadka w Radiu Bielsko.
Wyjątkowo, wyjątkowo miły dzień.
Dziękujemy bardzo.
Dużo zdrówka!
Bardzo dziękujemy za pamięć.
Dziękujemy ślicznie.